Witam, cześć moi drodzy, moim głupim uśmiechem. Dzisiaj będziemy kontynuować temat Xboxa, tym jak tutaj się broni. Wracam do realiów mojego pierwszego kanału, kiedy tworzyłem sobie to... Toksyczną chciałem powiedzieć. Kiedy tworzyłem sobie wojenki, wtedy było na obrót, kiedy się naśpiewałem z fanboystwa, fanboyów, lubiłem, jak się ludzie gotowali, super. Wtedy kupiłem zamiast PlayStation, kupiłem Xboxa. Naśmiewałem się trochę z Sony, chociaż robiłem tam czasami na odwrót odcinki, wtedy się inni gotowali. Mija 3 lata, wczoraj właściwie, to znaczy nie wczoraj, tylko poprzedni materiał pokazuje, gdzie włączam moje stare filmiki z mojego pierwszego kanału, gdzie właśnie mówię, jak Xbox tamtego, tamtego robi, gdzie się znajduje obecnie Sony i tam możecie sobie to oglądnąć. Potwierdzają, pokazuje to, wiecie, jak właśnie... Ja nie jestem fanboyem, tak? Zresztą <laughs> ja mam 30, już prawie 40 lat, no to musiałbym naprawdę zarabiać na YouTubie i dobrze, żebym w jakiejś bańce był. To może by mi to inaczej na to bym patrzył, ale lubię to, lubię wojenki takie. Powtarzam zawsze, najlepsza wojna to jest wojna korporacji o klienta, czyli wojna Sony z Xboxem i powiem wam w tej całej dramie, jak sobie tutaj zawalają się klocki fundamentu rozwoju Xboxa, się to sypie. Podoba mi się to dlatego, że pokazuje, że fala pieniędzy, nieograniczony budżet nie daje wam gwarancji, że odniesie się sukces. Sony robi swoje, tak? To, co się w tych materiałach sprzed 2 lat obawiałem, czy Sony na taką falę tych przejęć, tego, że Xbox podjął rękawice i zaczął napierdzielać. Głównie ze względu na właśnie na pieniądze, jakie posiada, tak? Myślałem, że no będzie załamka, ale nie, oni sobie powoli robią to, co swoje. I przykład jest tego, że to, co się teraz dzieje z Redfallem, to był tylko początek, tak? Zobaczymy, wszystko teraz stanęło na najbliższych wielkich tytułach, czyli Motorsport będzie pewniakiem, ale na Starfieldzie, no to jest wielki kamień postawiony jest na tym projekcie. A o co dzisiaj będziemy mówić? A propos wywiadu, bo Phil Spencer, czyli głowa od Xboxa, którego praisowałem bardzo, praising robiłem, ale przestał mi płacić, więc trzeba się tutaj trochę tego, bo muszę pracować, moi drodzy, jako robotnik. Nie płacą mi już za to, Phil i Bill nie płacą mi pieniędzy, więc kuźwa, co tu, trzeba jechać po nich, nie? Jak po kobyle, łysiej, łysiej. Proste, kuźwa. Tyle kasy mają, nie podzielą się, kurde, a tyle dobrego mówiłem. Nieważne, tak? I nieważne. I tutaj w wywiadzie Phil przepraszał, wziął to na swoje barki, trochę, wiecie, Wiadomo, o co chodzi. Ma tu być tak, że o, znam ten błąd, znaczy rozumiemy błędy, jakie popełniliśmy, co się dzieje, przepraszamy, poprawimy się, ma być takie, to tak jak było w przypadku płacenia większych pieniędzy za Gold w Xboxie, czyli tam ten system online, tak, który miał być do góry pójść i miał być mniej opłacalny w stosunku do Game Passa Ultimate. No i to tam, wiecie, fala krytyki zmieniła nastawienie do tego, więc potem przepraszam, Xbox, rozumiemy, co tutaj ma Phil pokazać, tak, tymi przeprosinami. Zalecam oglądać sobie cały ten wywiad, no powiem wam szczerze, całego nie oglądałem, tam chyba z pół godzinki, więc polecam sobie to oglądnąć. Ogólnie, no bierze to, rozumiem, że tutaj rozumiem, że lipę zrobili, tak? Redfall miał być moim nowym IP, miał być czymś rewelacyjnym, ale już od dawna ludzie to przewidywali, że coś będzie nie tak, że po pierwsze zła komunikacja, nie wiadomo, czym ta gra miała być, a teraz w ogóle technicznie, no jest zjebana. Powiem szczerze, w ogóle mnie ta gra nie obchodziła, miałem ją gdzieś poniżej lewatywy, miałem ją gdzieś, bo to nie jest mój typ gier, w ogóle bym w nią nie zagrał, nawet jest na Game Passie, którego mam oczywiście i to mnie nie obchodziło, tak? Ja dostałbym jakiegoś nerwicy, nie wiem, Wacka, jakby mi się Motorsport spieprzył, tak, bo na to naprawdę czekam. Potem, jeśli chodzi o takie gry tego roku, no to najbardziej czekam na Baldur's Gate, ale to nie będę grał na konsoli. Baldur's Gate 3 od Larian Studio, ale rozchodzi się o Xboxa, no to Motorsport jak mnie zawiódł, no to <laughs> kuźwa, nie wiem, no to jest straszne, moi drodzy, no bo tutaj ja jako nowy użytkownik Xboxa, ktoś to zawsze miał Sony, naprawdę widzi, że widzi, jak to się kręci, jednak to nie jest tak naprawdę 100% gaming na razie, ale na razie wiadomo, ale to już 3 lata za chwilę będą i te gry już powinny być, tak? O co tu się rozchodzi w tych wszystkich artykułach, w tym internecie zalanym w ostatnie tygodnie o porażkach Xboxa i trzeba sobie powiedzieć, że tu takie małe rybki o tym nagrywają, tak? Powielam to, co jest w większych platformach, jak IGN, GameSpot, przecież IGN, który, kurde, już tam tyle lał Microsoft im pieniędzy, żeby tam, wiecie, żeby dobrze było z tym Xboxem, no już teraz nie ukrywa tego, że no coraz ciężej jest z tym, tak? A Sony robi swoje, tak jak zwykle, tak? Sony sobie tam jedzie, ma sobie tego God of War'a, który się sprzedał zajebiście, ma sobie tam te Horizon Forbidden West, który ma najpiękniejszą grafikę, a to chociaż to ma jakieś tam, ma te swoje pewne IP, które za chwilę jak Last of Us, jak Naughty Dog zacznie robić te swoje gry, to się wysypie, tak? No i przede wszystkim gaming, no Granie konsolowe wiąże się z myślą o Sony, tak? Tak jest w Irlandii, tak jest w Polsce. Bo ktoś myśli, o, Xbox zlał Polskę, tak? Tam swego czasu, <laughs> ale to tak samo tutaj w Irlandii jest tak samo, wiecie, że gaming tutaj się liczy z myślą pierwszą o Sony, tak? Więc no ma problemy Microsoft. To też nie jest tak, że taki Phil Spencer ma też nad sobą wielkich masonów, tak? I mówią, dobra, słuchaj, kurwa, tu 70 miliardów poszło, fajnie było, wszędzie w internetach mówili, że największe przejęcie tej komuny, tych wszystkich tam studiów, ale no chwila, coś jest kuźwa nie tak, nie? Więc zajebiście mi się to podoba, moi drodzy. Może ja tak mówię, wiecie, ktoś się może być zawiódł z tym, bo wydał pieniądze 3000 zł czyjś na konsolę. No ja to mówię z perspektywy, tak mówię, na Finlandii nie zarabia się jakoś super dużo, zależy, no każdy sobie zarabia jak jakoś, ale to jest mit. Ale no ta konsola stosunkowo tutaj nie jest droga do zarobku, więc ja sobie mogę, ja mówiłem wam, że właściwie Sony mam za darmo, bo mam do wydania 1000 euro w bonie, która mi daje moja korporacja, mi dała, więc właściwie muszę to wydać. <clears throat> Ale powstrzymałem się przeciwko kupieniu tylko dlatego, że wierzę, że będzie to Pro. I tak w przypadku PlayStation 4 kupię to Pro na pewno, więc się wstrzymuję z zakupem, ale teraz z perspektywy tych dwóch, prawie 3 lat, to Sony robi dobrą, no lepiej to wygląda, tak? To, co nabiecywał Xbox, po prostu, no się sypnęło i tak, wiem, że te gry zaczną wychodzić już teraz, ale powtarzam, to trzeba patrzeć z perspektywy, tak, można było tak ocenić jeszcze rok temu, ale nie, no już mamy za chwilę pół roku 2023, nie? I wychodzi pierwszy taki IP, który miał być wielkie i tylko zaszkodziło. Więc powoli zaczyna brakować czasu. No, miał dobry start Xbox, tak? Dobry start. Ale no widać, że tutaj no nie ma szans na pokonanie Xbox, Sony, sorry, tu nawet nie chodziło, on się tu tłumaczył, Phil Spencer, że tu nie chodzi, on to tak niedosłownie, tylko że nie dochodzi o przegonienie Sony, no. No teraz to już na pewno nie, tak? Teraz już na pewno nie, bo na przykład tacy użytkownicy jak ja, którzy weszli w Xbox, już wiedzą, o co chodzi z tym, co zawsze słyszeli, tak? No, że to jednak, wiecie, fanboye Xboxa się z tym nie zgodzą, ale <laughs> jednak jest daleko za Sony. Bo gram sobie nawet teraz ten Gears of War, odświeżyłem, no nie, Gearsy, no nie, no Halo, Infinity, Halo ogólnie to nie jest w Europie tak popularne, nie ma, no ta Forza to jest jedyne dla mnie platform seller do rosołu, który mógłby mnie skupić na tym, na Xboxie. Ma tutaj tą kartę trochę <laughs> uczciwą lub nieuczciwą, no dysponuje takimi pieniędzmi Phil Spencer Xbox, że ma tą kartę wykupu tego Activision i to, co jest może w Polsce nie do ogarnięcia, ale naprawdę na tutaj czy na zachodzie ludzie po prostu mają konsolę czasami tylko do FIFA, tylko do Call of Duty, tak? I do tej pory im się kojarzyły gry z Sony, więc kupowały to tylko żeby pograć sobie w Call of Duty i kupowały przez to Sony, tak? No a jak się okaże, że nie będzie Call of Duty, czy co tam jest tej Activision na Sony, to przejdą na Xboxa, no więc to jest taka trochę zagrywka, wiecie, jak bogaty biednemu. W przypadku pieniędzy to nie jest tak w biblijnych przypowieściach walka Dawida z Goliatem, bo nie zawsze się to tak kończy, dlatego cieszy kuźwa mnie, że sobie tutaj, pomimo że sobie tutaj mam tego Xboxa, wydałem na te pieniądze kiedyś tam już w sumie jakiś czas temu, to cieszę się trochę z takiego rozwoju, cieszę, nie cieszę, no bo kurwa, jak mogę powiedzieć cieszę, no w sumie jak, no w sumie bez sensu mówię, no bo cieszę się, no fajnie jakby wychodziły te gry, ale z drugiej strony ja jestem gdzieś tym symetrystą, nie jestem fanboyem, nie mam tych kurde klapek na oczach, tak? Jak niektórzy mają, pamiętam na moim starym kanale, szkoda, że tak ludzie się triggerowali, podchodzili, może przyjdą, nie? Może się nowi fanboye znajdą od strony Xboxa, bo trzeba patrzeć, trzeba się patrzeć, jak się nie jest fanboyem, to się właśnie patrzy na to, co się robi, dzieje źle i się to opisuje. No, tutaj z tego wywiadu sobie tak przesłuchałem, no, że przepraszał, popełnili pewne błędy, tak? Nieakceptowalne, wiecie, to do tego stopnia doszło, że na pudełkach od Redfalla i mamy do czynienia z taką nalepką, bo na pudełku pisze, że mamy do czynienia z grą, która ma działać w 60 FPS-ach, a nie działa w 60 FPS-ach. Jest tam disclaimer, taka nalepka, musieli to na foliach zaznaczać, że na razie nie ma, więc bo mogliby mieć kuźde te sądowe jakieś tam batalie, więc to jest tragedia, tak? To jest po prostu tragedia, no. Wiecie, nie tragedia taka życiowa, no ale no, marketingowo nie wygląda to dobrze i tu się broni ten Game Pass, do którego sobie tam Microsoft dokłada, tak? Nie jest zadowolony ze sprzedaży Xboxa, to jeszcze było przed aferą z Redfallem. Microsoft nie jest zadowolony ze sprzedaży hardware'u, czyli Xbox Series X przynajmniej. Już o S nie mówiłem, bo S w sumie była zaskoczeniem i w sumie teraz rozumiem, bo w sumie można kupić tą S-kę tanio pod Game Passa, pograć sobie w jakieś indie gry, bo w sumie te gry i tak w AAA są dość dziwne, słabe, więc S nie była złym wyborem. Ale to też jest ich wina, to mówiłem w wcześniejszych materiałach, bo cały czas truli ludziom do głowy, że nieważne na czym będziecie grali, możecie grać kuźwa nawet na telefonie, czy na swoim wacku, na czymkolwiek, bylebyście subskrypcję mieli. No to co się dziwią, że im się nie sprzedaje dobrze hardware, no. I No i tak, to jest taki eksperyment ten Xbox, tak, eksperyment, a <laughs> kolejny raz stanie się tak, że pod koniec wszystkiego i tak Sony wyjdzie do przodu. Pamiętacie, że 360, czyli generacja siódma, tak? Generacja, gdzie PlayStation 3 miał fatalny początek, w ogóle zawyżona cena, problemy z konsolą, a pod koniec i tak sprzedała się lepiej. Tak, to była taka tamta taka szansa Xboxa, który fajne miał tam wejście. No ja tam uważam, że 360 z tym kinetykiem, no właściwie tam ja nie miałem, ale to się kupowało chrześniakom. Kinetyk to była dobra sprawa do dzisiaj, jak byłem w Polsce, to ludzie mają Series X mają, a i tak kinetyka mają w salonie, bo sobie tam czasami pograją w kurde w kręgle czy inne pierdoły. To była taka szansa, żeby to wszystko się tam no, ogarnęło, tak? Bo potem generacja ósma to tragedia od początku, gdzie właściwie Sony uratowało rynek gier przed podłączeniami online i brakiem możliwości wymiany gier, tak? Więc tak, no i tutaj ta dziewiąta generacja naprawdę się zapowiadała dla Xboxa dobrze, tak? W sensie, no mnie przekonali, tak? Ja kupiłem, Game Passy mnie przekonali, no a teraz już powiem wam, że no już bym nie kupił, tak? I powiem, że tam ciągle gram, ale jest takie, no <laughs> właśnie tego Game Passa gram sobie tam Dead Island, odkryłem dużo fajnych gier dzięki Game Passowi, nawet dla mnie teoretycznie tylko Game Pass przemawia do mnie. Tylko Game Pass do mnie przemawia, żeby mieć konsolę, tak? No ale <laughs> jak macie komputer jaki taki z RTX-em, tym przynajmniej 2080, to wam ta konsola jest niepotrzebna, tak? To jest wam to niepotrzebne, chyba że lubicie siedzieć na kanapie, ale to są kwestie subiektywne. Więc nasypie się ten Xbox i to jeszcze nie jest tak, że on wizualnie aż tak się posypał, bo mamy ciągle tytuły takie jak Starfield, który już jest stawiany właśnie w tych wszystkich wywiadach, w tych wszystkich filmikach, że wszystko jest postawione na jedną kartę teraz Starfield. Motorsport to jest pewniak, tak? To jest pewniak na pewno. Dałbym sobie obciąć paznokcia, że to jest pewniak, to będzie gra 9, bo 9,5. Naprawdę musieliby coś skopać, bo naprawdę nawet przy nieudanym Forzie 7 to i tak Motorsport, to i tak nawet się to spoko grało. Musieliby tam, nie wiem, jakiś woke culture wprowadzić, czy jakieś, nie wiem co, żeby spierdzielić, jak to teraz w multimediach się robi. I też nie wieście na przykład, jak tu też czasami, że wiecie, korporacja, to każde korporacje mówią, że my jesteśmy dla graczy, nie chodzi tyle o pieniądze, no to gówno prawda, moi drodzy, tak youtuber jakiś, nie mówię o sobie tylko, bo ja nie jestem youtuberem, ale jak ktoś mówi, że nie robię tego dla subskrypcji, lajków, czy bardziej czy dla wyświetleń, nie robię to <laughs> dla was, nie zależy mi na tym.
Dupa prawda, moi drodzy, dupa prawda. Gdybym ja miał jakiś talent, tak, bo mam już ten trzeci kanał, tam na te, to są grosze tam te, które mam wcześniej, bo tam dopiero na jednym, na tym głównym 1000 przekroczyłem, tak. Gdybym ja miał jaja i już czas, bym się cofnął o tym, mam 37 lat, cofnąłbym się o te 10 lat jeszcze, kiedy tworzyłem swój pierwszy kanał, który zawaliłem przez muzykę, którą zawsze mam tutaj, ale teraz mam bardziej już taką ocenzurowaną, co mi tam nie robią z dupy średniowiecza tutaj, przez to, że mam muzykę w tle. To wiadomo, że chodzi o, to chciałbym siedzieć na dupie tutaj i sobie nagrywać o tym, mówić o czymś i zarabiać na tym, tak, mieć jak najwięcej widzów, tak, no ale jestem słaby bolek, mały wacek, 25 cm okazuje się jednak za mało, żeby na internecie coś osiągnąć, więc muszę harować jako robotnik. No na szczęście jestem właśnie robotnikiem, który robotnicy teraz mają dobrze, bardzo dobrze, za chwilę wszyscy z IT będą robotnikami i jakoś tam mam te pieniążki, nie muszę się przejmować, więc <clears throat> nagrywam sobie dla frajdy, <laughs> ale kuźwa jak najbardziej. Miałbym 100 tysięcy subskrypcji, Patronite były inne pierdoły, ludzie by płacili, bym się cieszył, nie udawałbym, że nie jest fajnie sobie tak żyć. Więc tak samo jak wam gadają korporacje, że <laughs> nie zależy im na pieniądzach, to jest dupa prawda, bo jak się tam numerki nie będą w tym roku zgadzały Microsoftowi i guru, kto tam teraz jest, Bill tam gdzieś siedzi na wyspach, ale ciągle to kontroluje, to zleją biznesową strategię Xbox i będą się te klocki sypały, tak wiecie, już został zlany tam ten Xbox w poprzedniej generacji, dopiero Phil Spencer właściwie uratował i wszedł na właściwie tory z Xboxem, nie? Więc tak to wygląda. No, może się znajdą tutaj fanboye z klapkami na oczach, co będą się wykucali, waliły tekstami, że się tam dupę znasz, informacje z pudelków <laughs> bierzesz, ale właśnie nie, no bo to jest, no nie wiem, wpiszcie sobie, nie, no, nie musicie wpisać, no, znaczy wpiszcie sobie, to będziecie widzieć, nie, to są główne platformy, IGN, GameStop, inne kurde, inne Kotaku po lewej, po prawej stronie, lewitujące, prawicujące, wszystkie portale gamingowe mają na jednej nucie grają, już ciężko mi zbronić, więc to nie są informacje z pudelka, tylko ogólna nagonka, tak jak była nagonka, wiecie, 2 lata temu, rok temu, co tam Sony odpierdzielało ze swoim marketingiem, teraz się to odwraca, tak? I fajnie, fajnie, bo jest ten symetryzm, jest to, że trzeba patrzeć, że jak ktoś coś robi, to trzeba mu to wypowiadać się. Jedynie fanboye będą się tam targały, że nie, jest super, zajebiście, tak? No, zajebiście, są nowe IP. No dobra, zobaczymy. No, postawmy to, zostawmy tą sprawę do rozwiązania do końca roku. Oczywiście ja życzę jak najbardziej Xboxowi, fajnie.
Bo ani nie chcę, żeby jedna strona upadła, ale druga. Ale pamiętajmy, finansowo Microsoft, finansowo, tak? Stricte finansowo Xbox, Microsoft jest gigantem nie do pokonania, bo mógł sobie kupić Sony całe, zresztą to kiedyś Phil Spencer się śmiał, że jakby był Sony na sprzedaż, to by kupili. Ale zaś Sony jest gigantem, jeśli chodzi o takie empatycznie podejście do, znaczy empatycznie nie, bo też tam sobie w chuja gra, ale takie podejście do gamingu, to jest gaming, tak? I ciągle jest ten gaming, tak? Obojętnie, czy komuś się nie podoba, jak tam Last of Us 2 się potoczyło w sensie iścia fabularnego, co mi też się nie podobało, wiecie, takie stricte studia od Sony, jak Naughty Dog, co tam wyprawia, ale jednak to jest gaming, to jest czysty gaming, to jest po prostu siadacie, gracie, jeśli mówimy o grach ekskluzywnych, tak? A i nawet nie ekskluzywnych, bo multiplatformowych to ciągle kuźwa na Sony działają lepiej te gry. Przecież przeglądnijcie sobie materiały Digital Foundry, które jest guru porównań i w większości wyjdzie tak, że jednak na Sony tamte niezauważalne różnice, ale jednak na Sony coś tam działa lepiej. Gdzie półtora teraflopa czy innego flopa ma więcej Xbox tych liczb, no i widzicie, nie zawsze się to wiąże z sukcesem i właśnie dlatego bardzo dobrze, bo to pokazuje, że pieniądz nie zawsze świadczy o sukcesie, ale tak mówię, to jeszcze nie jest koniec generacji, więc teraz tak trzeba lecieć na fali, o tym mówić. Zobaczymy, ale raczej tu już bym sobie dał głowę uciążenia, tu będzie Sony, znowu będzie zwycięzcą. Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą. Będzie zwycięzcą, jeśli chodzi o sprzedaż hardware'u, tak, bo mówi się, że nie ma to znaczenia, a na końcu wyjdzie, że ma to znaczenie, no i super, tak? Super, że to pokazuje, że jest taki olbrzym, taka korporacja, nie zrozumcie mnie źle, Sony też jest korporacja, ma tam w gruncie rzeczy też im się liczy kasa najbardziej, tak? Ale sobie lepiej potrafi, w tym gamingu lepiej się potrafi odnaleźć, jednak to doświadczenie, to podejście do gier, pomimo, że tu jakieś minusiki w sensie podejścia do graczy, czyli bycie chciwym, tak? Gdzie w afery w Anglii, gdzie gry były sprzedawane w Anglii Sony drożej niż wreszcie, tak? Czy jakieś dopłaty do update'u gry na piątkę. Wiadomo, no Sony jest platformą, korporacja ma zmieszeń z Microsoftem i ciężko im jest konkurować finansowo, tak w stosunku do Microsoftu. Oczywiście mają kupę pieniędzy, więc muszą trochę być bardziej chytrzy, tak? Ale jak te gry są warte waszych pieniędzy, ja tu trochę też staram się być symetrystą, jeśli chodzi o ceny gier. No kuźwa, dobra, gry kosztują 70 euro. Kurwa, Redfall kosztuje 70 euro, wydane w stanie fatalnym. Ale nie chcę się za dużo na ten temat wypowiadać, bo ta grę by mi za darmo dali i dali mi pół za darmo w Red Passie, chciałem powiedzieć. W Game Passie, sra się i tak w to nie gram.
Ale takie gry, które są prawdziwymi grami, które mnie naprawdę interesują, no to są opłacalne w tej cenie, no bo to gry wyglądają rewelacyjnie teraz. Nie mówię już tyle o samym gameplayu, no bo Valhalla jest przykładem, jak można spierdolić zajebisty projekt, w który i tak spędziłem 90 godzin, nawet nie wiem, czy przeszedłem, ale no piękną grę, ale <laughs> według mnie Origin i Odyssey było o wiele lepsze, jeśli chodzi o sam gameplay. Więc można coś spierdzielić, jak się nie ma pomysłu na to. No i w przypadku Sony się to rzadziej dzieje. Sony jak wypuszcza swoje ekskluzywy, to można mieć jakieś pretensje, zarzuty, lewatywy w tyłku, czy na soplu siedzieć, <laughs> ale w gruncie rzeczy to jest gaming, tak? To jest gaming i tyle, tak? I gry AAA są na poziomie, jakim zawsze były, tak? Czyli porządnym. Wiadomo, że ono mają takie obsuwy, no Gran Turismo jest obsuwą, tak? No według mnie i w większości jednak to nie jest gra wyglądająca dobrze, wiadomo, no tu trochę skopali IP. No, głównie się rozchodziło o grafikę, tak? Potem wiadomo, właśnie ta chytrość poszła o ceny tych gier. No ale jednak też tam była sukcesem, nie da się co oszukiwać finansowym, tak? Tam też się musieli trochę przepraszać, ale tu ciągle jest, wiecie, tu wchodzi ciągle ta wina, o wiecie, bo COVID, teraz, że wojna i potem to takie, no to jest takie, no będzie to ciągnięte przez kolejne lata deweloperskie, będą obwiniać na to, w tą stronę będą szli, tak? Dobra, moi drodzy, pozdrawiam was, zachęcam was do komentowania i nie przeklinajcie tylko, ale możecie hejtować jak najbardziej, każdy komentarz się liczy. Pozdrawiam was, cześć, pa.